Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao i w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie dość ciekawy temat i dzisiaj głównie chciałbym wam przedstawić wszystkie najważniejsze informacje dotyczące skinów na nowy sezon 4 rozdziału trzeciego. To znaczy, że w tym filmie przedstawię wam wszystkie przedmioty kosmetyczne, jakie ostatnio pojawiły się na ankiecie i mogą trafić do gry w nowym sezonie oraz przedstawię wam kilka ciekawych informacji na jego temat, które koniecznie musicie znać. No a wy nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao2, tak jak te dwa kozaki na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych takich filmów, no i strzelcie tą łapkę w górę, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do głównego tematu tego filmu na kanale. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, już dokładnie 17 lub tego 18 września do gry Fortnite w końcu zostanie wprowadzony nowy sezon 4 rozdziału trzeciego, który wprowadzi mnóstwo różnych zmian oraz nowości, które na pewno wszystkim się spodobają. W ostatnim czasie moje wszystkie filmy, które pokrótce tyczyły się tego tematu, czyli nowego sezonu czwartego, były o tematyce Marvela i ogólnie superbohaterów, którzy mieliby pojawić się na tej wyspie, no i ten odcinek będzie inny niż tamte filmy o nowym sezonie czwartym w rozdziale trzecim. No i tak, cały ten temat zaczął się kilka dni temu, gdy znów do internetu została wypuszczona kolejna ankieta z nowymi przedmiotami kosmetycznymi stworzonymi w ostatnim czasie i gracze sami muszą i musieli wybierać, które z nich najbardziej im się podobają i którego chcą zobaczyć niebawem w grze. Osoby, które już trochę grają w Fortnite'a, będą pamiętać, że podobna akcja pojawiła się już w poprzednich sezonach, jak i nawet w poprzednim rozdziale drugim na sam koniec i większość skinów, które tam się pojawiają, trafiają później do gry. Dlatego też zanim przedstawię wam tą ankietę z wszystkimi nowymi skinami, uprzedzam, że mogą się na niej znajdować skiny, które trafią do gry w nowym sezonie czwartym tego rozdziału, jak i nawet w kolejnym sezonie piątym również tego samego rozdziału trzeciego, czyli tego, który jest teraz. No i tak jak sami możecie zobaczyć, tym razem gracze otrzymali ankietę z 73 grafikami nowych postaci, jakie mają pojawić się w grze i od razu tutaj dodam, że nie każdy skin trafi do gry, ponieważ to gracze dokonują wyboru, którego chcą zobaczyć w grze. No w sensie chodzi tutaj o to, że kilka dni temu gracze otrzymali od twórców gry ankietę, w której dostawali po 4 skiny na ekranie i wybierali, który z nich był lepszy i oczywiście nie każdy dostał tą ankietę na maila, ale wszystkie skiny w tle to skiny, które pojawiły się tam i to między innymi wybierali gracze kilkanaście dni temu. Skiny, które mają największe zainteresowanie i gracze najczęściej go wybierają z ankiety, trafią do gry najszybciej, a pozostałe przedmioty przedstawione w tamtym miejscu stopniowo co jakiś czas pojawiają się w grze do kupienia lub po prostu do zdobycia. Co też ciekawe, większość ze skinów przedstawionych w tamtym miejscu jest stworzonych przez zwykłych graczy, którzy po prostu stworzyli swojego własnego skina i podesłali go twórcom gry, dlatego jeżeli widzicie tam jakiegoś skina, którego widzieliście już wcześniej gdzieś w necie, czy to na Twitterze, czy na innej platformie, to już wiecie, że został on stworzony przez jakiegoś z graczy. Tak czy inaczej, w samej ankiecie gracze mogli znaleźć naprawdę mega ciekawe skiny i przykładowo możemy tam znaleźć kilka ciekawych zamienników do skinów, które są już w grze i przykładowo została tam przedstawiona nowa Renegade Raider. A dokładniej to właśnie ta skórka tutaj w tej ankiecie to podróba starej dobrej Renegade Raider, co dokładnie zostało przedstawione na zdjęciu w tle i w tej postaci został zamieniony tylko i wyłącznie jej ubiór oraz kilka drobnych szczegółów. Poza nią jednak twórcy gry przedstawili tam jeszcze kilka innych skinów, które też lekko nawiązują do starych postaci z gry i mowa tutaj jeszcze o jednym z bambików oraz tych skinach, które zostały przedstawione teraz w tle tego oto filmu.
Jak widać, kilka ze skinów, które są już w grze, mogą niebawem otrzymać dodatkową wersję swojego stylu lub mogą otrzymać kopię swojego skina w sklepie lub jakimś nowym karnecie bojowym i głównie mowa tutaj o skinach, które były widoczne w tle tego oto filmu. Pozostałe przedmioty kosmetyczne to całkowicie nowe skiny, które dopiero będą miały swoją główną premierę w grze i już teraz mogę wam powiedzieć, że tak około 50 do 80% skinów przedstawionych tutaj trafi do gry w najbliższym czasie. Oczywiście sama ankieta dopiero kilka dni temu została wysłana, a niektóre skiny z ankiet pojawiają się dopiero po kilku sezonach w grze, tak więc przedmioty pokazane w tle mogą trafić do gry dopiero za kilka tygodni, miesięcy albo nawet za kilka dni. Tego niestety nikt nie wie oraz nikt nie wie też, gdzie dokładnie trafią te skiny i od razu mogę wam powiedzieć, że kilka z nich trafi do nowych pakietów, kilka do sklepu z przedmiotami do kupienia za fałdolce oraz kilka z nich, co najważniejsze, do nowych karnetów bojowych, które dopiero zostaną dodane bezpośrednio do gry. Opcji przy tych skinach jest naprawdę mnóstwo, ponieważ nikt tak naprawdę nie wie, co postanowią zrobić twórcy gry, a pomysłów można tutaj wymyślać naprawdę mnóstwo, a my dowiemy się o szczegółach dopiero po wprowadzeniu tych skinów jako pliki do plików gry w Fortnite. Od razu tutaj odrzucę opcję, że skiny te pojawią się w nowym sezonie czwartym rozdziału trzeciego, ponieważ zostało do niego naprawdę bardzo mało czasu, jednakże jakieś tam minimalne szanse na to, że trafią do gry są, ale jak już to większość z nich trafi w jego trakcie oraz w nowym sezonie piątym rozdziału trzeciego. Same skiny jak dla mnie prezentują się naprawdę mega kozacko i w końcu zostały przedstawione jakieś fajne, bardziej Fortnite'owe skiny, a nie jakieś skiny z kolejnych współprac, bo jest to już nudne i mam nadzieję, że te postacie jakoś w najbliższym czasie będą pojawiały się już bezpośrednio w sklepie z przedmiotami lub nowych karnetach bojowych, nowych sezonów, które będą pojawiały się w grze. Co jednak ciekawe, w samej ankiecie został przedstawiony bardzo ważny skin, który na pewno trafi do gry i który nawiązuje do fabuły Fortnite'a i mowa tutaj dokładniej o Geno, przynajmniej tak podają najwięksi likerzy z Fortnite'a, w tym Hypex, który dał znać, że na ankiecie pojawił się koncept skina Geno i jest to dokładnie ta oto postać. Dlatego też tego skina możemy spodziewać się zaraz po starcie nowego sezonu czwartego, a ludzie nawiązują tutaj bardzo do włosów postaci Geno, która została przedstawiona kiedyś na grafice z Dr. Slone oraz do pewnego wycinka z jakiegoś komiksu, gdzie postać z niego jest mega podobna do nowego konceptu na tej oto ankiecie. Oczywiście musimy też pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli o teorii z Marvelem i informacji na temat zmian w temacie supermocy, ponieważ nadal teoria ta jest na topie i gracze czekają chyba najbardziej na rozwinięcie tego tematu, ponieważ nadal jedyne grafiki przedstawiające nowy sezon czwarty są w tematyce superbohaterów i ogólnie całej tej reszty. Obecnie najważniejsza jest jednak fabuła i sama ankieta, która dała nam znać, że Geno niebawem zostanie dodany do gry, jednakże do końca nie wiadomo kiedy i czy na pewno w nowym sezonie, a już mogę wam powiedzieć, że nowy sezon ze wstępnych informacji będzie jednym z lepszych sezonów, który trafił do gry w ostatnim czasie. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tak jak w poprzednim, że gracze na kilka tygodni przed startem nowego sezonu otrzymali wszystkie skiny z nowego karnetu bojowego i gracze przedwcześnie dowiedzieli się, jak to wszystko będzie wyglądało, ponieważ był to chyba największy wyciek w ostatnim czasie. Twórcy gry będą musieli tym razem mocniej chronić to, co ma się pojawić w grze, żeby nie było takich wycieków, bo nie powiem, ale taki przedwczesny wyciek lekko niszczy nowy sezon graczom, dlatego też teraz nie może coś takiego się pojawić, bo na pewno zobaczy to każdy jeden gracz, tak jak było to ostatnio. Co do samych skinów w ankiecie, ponieważ o nich jest dzisiejszy odcinek, to tak same skiny w większości będą Pojawiały się w nowym sezonie czwartym rozdziału trzeciego, więc tytuł tego filmu Sezon 4 Skiny jest jak najbardziej adekwatny do dzisiejszego filmu, a obecnie, tak jak mówiłem wcześniej, musimy czekać na kolejne aktualizacje, które będą dodawane do gry w Fortnite. Ponieważ w momencie, gdy dana aktualizacja doda do plików gry skina z tej ankiety, oficjalnie będziemy mogli powiedzieć, że większość ze skinów będą pojawiały się już obecnie w grze, a wydaje mi się, że pierwsza aktualizacja z tymi skinami to aktualizacja 22.0, czyli aktualizacja sezonu czwartego w rozdziale trzecim, albo aktualizacja 22.10. To właśnie w tych aktualizacjach powinny pojawić się pierwsze skiny, a co więcej, musimy pamiętać, że będą one dodawane pojedynczo lub tam podwójnie, więc od razu wszystkie nie trafią do gry, a niektóre z nich nigdy w życiu nie pojawią się w grze, ponieważ tak jak mówiłem, to gracze wybierali, które z nich trafią ogólnie do Fortnite'a. A i jak coś, to pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie wstępna grafika przedstawiająca te skiny w takiej wersji i końcowo przybiorą one lekko inne tekstury, ponieważ twórcy gry nie będą wprowadzać tych skinów tak, jak zostały one przedstawione na tej oto grafice. Przykładem tego jest na przykład rycerz Omega, który na ankiecie wyglądał lekko inaczej niż w grze, a dodatkowo w grze miał jeszcze nowe edycje stylu, tak więc teraz musimy poczekać, aż twórcy gry zrobią coś z nimi i będą dodawać je bezpośrednio do gry. Tak samo inne skiny, które były na poprzednich grafikach w ankietach, również wyglądały lekko inaczej niż te wersje przedstawione w ankiecie, ale to nawet i lepiej, ponieważ twórcy gry Fortnite akurat tworzą naprawdę mega ładne skiny i ogólnie przedmioty kosmetyczne i tutaj na pewno zrobią coś mega kozackiego z tymi wszystkimi skinami na tamtej ankiecie. A i pamiętajcie, że na kanale Miigao w dzień nowego sezonu czwartego w rozdziale trzecim pojawi się specjalny live, na którym wy będziecie mogli wygrać karnety bojowe oraz sprawdzić wszystkie najciekawsze zmiany i nowości, które wprowadziły do gry nowy sezon. No i dla tych wytrwałych szybka informacja na sam koniec. Na moim serwerze Discord, do którego link znajdziecie w opisie, wystartował taki, można by powiedzieć, mini konkurs na sprzęt od SteelSeries, w którym trzeba być po prostu aktywnym na serwerze, tak więc wpadajcie w link w opisie, zaakceptujcie regulamin na kanale z regulaminem i aktywnie czatujcie z pozostałymi osobami na serwerze. No a wy nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry, o ile ogólnie odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to na pewno nie przegapicie kolejnych takich filmów na kanale Miigao. No i pamiętajcie o kodziku Migao2, tak jak te dwa kozaki, które były przedstawione na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych skinach, które pojawiły się na tej ankiecie i które z nich według was trafią w nowym sezonie czwartym rozdziału trzeciego, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 22. Yo!